Siemandero w kolejnym odcinku. Witam z premierą nowej zdrapki Money, do, w której do wygrania mamy dwadzieścia pięć tysięcy złotych. No będziemy szukać trzech, tak, trzech takich samych kwot. No i zobaczymy, jak to się będzie dzisiaj spisywać. Przypominam o konkursie. Szczegóły pod filmem z numerem siedemdziesiąt siedem. Także jeszcze jak ktoś chce wziąć udział, zapraszam. Frekwencja na razie jest taka przeciętna, ale to oznacza, że większą szansę na wygraną mają ci, co się zgłosili, także nic straconego. No dobrze, trzynaście sztuk zakupione na dzisiejszą premierę. Zobaczymy, co, która, czy któraś okaże się szczęśliwa bardziej, czy mniej. Także bez zbędnego gadania lecimy z tematem. No dobra, to więc pierwsza sztuka. Zobaczymy. dwa złote dwieście, cztery, cztery i dwieście, czyli ląduje w przegranych. dwa, cztery, dwanaście, dwa, dwa. Także tutaj sztuka, że tak powiem, jest wygrana. Dobra, ok. Kolejna. sto cztery, dwieście. No i tutaj, że tak powiem, pustak. sto dwadzieścia pięć, pięćset, dwa, dwa i, i pustak. pięć, pięć tysięcy dwieście, dwieście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery i pięćset. Także tutaj sztuka jest przegrana. Złotóweczka pięć tysięcy i dwadzieścia cztery. Tak jest, tu przegrany sztukens. No dobra, kolejna pięć tysięcy złotóweczka, cztery złotóweczka, złotóweczka, czyli druga jest, że tak powiem, wygrana. No dobra, czyli druga zaliczona. Co mamy dalej? Złotóweczka, stóweczka, dwójeczka, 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 czyli kolejna jest wygrana. No dobra. Ok. Czyli do dwójeczek wędruje wygranych. Co my tu mamy dalej? pięć tysięcy złotóweczka, dwadzieścia cztery. Złotóweczka, dwadzieścia cztery. Czyli pustak. Przeważają pustaki, jak zwykle zresztą. sto i dobra. Stóweczka, stóweczka i złotóweczka. Czyli bieda. Dobra. Zostały nam jeszcze trzy sztuki dwieście, dwanaście, dwanaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć i brakło do jeszcze jednego, dwudziestu pięciu. Dobra. No i zobaczymy jeszcze dwie. Stuwa pięćdziesiąt pięć tysięcy dwadzieścia pięć, stuwa pięć tysięcy i dwadzieścia pięć. Jest fajnie, ale wszystko po dwa razy. No dobrze, to jeszcze dwie sztuki, jedna właściwie. Cztery, pięć tysięcy, dwa, dwa i cztery, czyli pustak.
No dobra. Las pustaków jak zwykle nas ogarnął. trzynaście sztuk zakupione. Wygrały trzy sztuki. Jeden raz złotóweczka i dwa razy po dwójce, czyli na trzynaście złotych. Piątak odzyskany. Premiera jest zaliczona, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.